Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Eldenie. <clears throat> Straszna niepogoda, zawierucha, powiem wam, wieje wietrzycho. Tak jak w realu. Dobra. Jak nie zlamić teraz trzeba sobie przypomnieć. Wiecie co, czekajcie, ja sobie tego mojego osiołka tu ustawię, żeby... Jak to było? Jak go tutaj wziąć? Dobra, pogadajmy sobie z kobitką.
This tiny golden aura is the grace of the Erdtree. This light once shone in the eyes of your tarnished brethren, but now it is all that guides you. Or so I hear. You can see them, can't you? The rays of grace that guide you through your burden.
Sure. Popioły wojny. Coś tam mieliśmy, nie? Coś dostaliśmy z tamtego zawodnika, czy tego chesta bardziej, z obozu. Możesz używać popiołów wojny, by nadawać orężowi nowe umiejętności. Dobra, to już czytaliśmy. A gdzie ja mam te popioły? Gdzie tam mieliśmy jakiś krzyk czy coś takiego. Patrzcie. Tylko pytanie, czy ja to chcę cokolwiek robić na tą chwilę. Chyba nie. <clears throat> Dodawanie ładunku. A, nie mamy nasion, dobra. Dobra, słuchajcie. Zniknęła dziewuszka. Muszę sobie przypomnieć, wiecie, to wyposażenie, ekwipunek, bo to jest... Czyli tak, pod siekierką. Pod siekierką mamy latarnię. Dobra. Zmieńmy sobie jeszcze tak. To mamy ciuszki, dobra, to ok. Co jeszcze chciałem? Przywołanie tego kucyka. O. Jest na pasku, tak? Nie, nie jest na pasku. Oj. Zaraz sobie z tego wam. Dobra. Tylko jak to robić tak, wiecie, kurczę, żeby nie tego, żeby zagwizdać go od razu. Się zastanawiam, bez przewijania tego. Bez przewijania tego paska. Muszę to rozkminić. Dobra, jedźmy, zobaczmy co dalej. Gdzie ona nas prowadzi? Tam do góry gdzieś?
Uuu, patrzcie. Teraz mamy jechać gdzieś tam. Tutaj nigdzie nie cyknę. No to jedźmy dookoła, zobaczmy. O, słoneczko, patrzcie, wstaje. Pięknie. Co my tu mamy? Jakichś ziomeczków. Ale mam zeza, powiem wam. Dobra, panowie, spokojnie. Chillax. Stamina. O, z kuca mnie zaraz zwalą. Dziady. A to oni mi taki damage robią? Łazęgi. No patrzcie, nie mogę go trafić. No, mnie zabiją. Ja na tym kucu się nie mogę bić, powiem wam. Strasznie niewygodnie się człowiek bije na tym kucu. Dobra, doładujmy sobie. Jak z tego kuca się zsiada? Okej. Doładujmy sobie flachę. Powiem wam, że ja gram w tyle już gier, że aż za dużo. <clears throat> Dobra, chodźmy. Z buta może ich porobimy. O, w tą stronę idą dziady. Najgorsze jest to, że oni jakieś bomby mają, powiem wam, takie co rzucają, co mi nie za bardzo odpowiada. Dobra, na razie ich może pomieńmy. Pewnie i tak nic nie dają fajnego. A teraz mi droga prowadzi tu, tak? Poczytajmy sobie znacznik może. Zobaczmy, co oni tu napisali. Skradanie. Ta gra jest tak rozbudowana. Jesteśmy pod tym mostem teraz, nie? Ale tu ciemno jest. Strasznie. Boję się. Jakieś krzaczki to weźmiemy. Sorry, że ja tak, wiecie, wszystko spokojnie i pewnie byście chcieli bossy oglądać i tak dalej, no ale to dopiero zacząłem. Oho. Tam jakieś Batmany wiszą. To pewnie jakaś niezła jadka będzie. No dobra, zobaczmy, czy się da przejść koło nich.
A ja na cichaczu sobie przejdę. Bo są dwa te dziady. Patrzcie, tutaj są następne. O, to jakiś bosik? Jak on się odpali, to pewnie tamte się też odpalą, co? No nie, to są trzy batki, które sobie na ziemi siedzą. O, myślałem, że to jest jeden. O, o. Słyszę coś gdzieś. Coś strasznego słyszę. Czekajcie, czy tu da się spaść i coś można dźwignąć stąd? Chyba nie, co? Dobra, zobaczmy jeszcze tu na górę, czy coś tutaj jest. Tak chodzę dosyć chaotycznie, ale wiecie, tutaj spadnę, to się zabiję. A wokół tych batków jakby przejść, po drugiej stronie coś jest. Ale słyszałem jakiś taki, nie wiem, czy żeście też słyszeli taki głos straszny, groźny. Te batki to nie wiem, czy ja je poskładam tak sobie, powiem wam. Nie zapowiada się. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Ściana? Nie. Przejdę sobie dookoła. Czasami są te izoloryczne ściany, wiecie? Często, gęsto. Słyszę cały czas kogoś, jakiegoś potwora słyszę. Nie wiem, gdzie on jest za bardzo. Oho. Czekajcie, to jest ten most, tak? Tam jest jakaś brama. Słabo, sorry. Śpiące jajo. Cokolwiek to znaczy. Tam jest jakieś coś. No dobra, tutaj tak nie zajdę, nie? Pies. Przyjaciel. Czy ja tu mogę zeskoczyć? Musiałbym się posiłkować moim... Jezus, będzie mi się mylić. Posiłkować moim kucem. Dobrze, że ten kucyk to może, wiecie, skakać. Nie, no to ja tu mogłem zejść normalnie chyba, tak? A cały czas słyszę gdzieś w tle jakiegoś potwora dużego.
To tutaj to ja mogłem normalnie dojechać. Myślałem, że wiecie, że... Dobra, zobaczmy, co to ta katedra. Oho! Tu już nie mogę kucem. Dobra, te pałąki to wiem. Co to jest? Odszczepieniec Herman dokonuje najazdu. O Jezu. To będzie problem. O! Ty gościu. O. Easy. No, daj mi się dziadu uleczyć. Psz. Nie, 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 ja mu żadnego damage'u nie robię. What the fuck, maka. Zero damage'u. Widzieliście na pasku? Nic. Nie, za mocny jest zawodnik. Ej, to jest, widzicie, taka gra, że nie wiadomo gdzie jechać. Dobra, teraz pytanie, ile ja miałem tej kasiuty. Dobra, weźmiemy naszego wiernego wierzchowca. Pojedźmy tam, zobaczmy. Gdzie to było w ogóle? Było gdzieś tu, nie? Czy ja tego poskładać? Tego już składałem, to go ominę tym razem. Tu byliśmy pod mostem, nie? Dobra, czyli wiem, że tutaj mam raczej mizerne szanse z tym zawodnikiem. Gdzie te moje biedne te są grajcary? Tu? Dobra, ja stąd dzidę daję, bo pan Herman mnie zaraz pokroi znowu. Wiecie, jestem ciekawy, opatrzcie, jest. A jakbym go sfokusował na tego trolla? I co? Patrzcie, on mnie goni. Wariat. A, nie mogę kuca przywołać. Dobra, czyli będę musiał go jednak pacać. No co, cały czas biegnie? Biegnie. Dobry ziutek. To niech biegnie. Zobaczymy, jak tutaj go zroluję na tego dużego. Czy to coś da? A, powrócił do swojego świata, widzicie? Teraz mogę użyć kuca.
Rozkminić, jak to przestawić, żeby tak, wiecie, tego co chwilę nie wołać. Dobra, pojeździmy sobie dzisiaj, zobaczmy. Nie wiem, to z tym się bić. Tam wiadomo, że już nic ciekawego nie będzie. Jedźmy do góry może. Czy trochę za jasno. Najgorzej, że wiaterek jest taki okrutny. Tu byliśmy. Tu są ci panowie nasi. A pojedźmy tą kamienną ścieżką, wiecie? O! A to co? Skarabeusz taki. Kurde, ja to miałem rozwalić. Ło, co to było? Co to pierdyknęło tak mocno? Balista jakaś wali. Uhuhuhu, dobra, bo to na hita mnie pewnie zdejmie. Jak ja mam to objechać? Da się w ogóle? O. O! Dobra, aha, dobra, dziękuję. Dobra, dobra, tam nie wjadę chyba. <laughs> Tam chyba nie dam rady wjechać. <laughs> Ło, tu w krzakach jeszcze siedział. No zaraz zabiją mnie, cymbały. Dobra. O, powiem wam. Ja nie mogę na tym koniu nic trafić, powiem wam, to jest tragedia. Ale chyba jestem słaby w tą grę, powiem wam. Dobra, ale my tu za bardzo nie mamy wyjścia, nie? Bo tak, my musimy jechać tam na górę. Czekajcie, a jakbym tu próbował tak sobie kucykiem, kucykiem, ciach, ciach. Nie, nie da rady. Widzicie, nie da rady ścizować pewnie. Za duży klif jest. Co mnie tu łazisz? No patrzcie, no. I on mnie... Nie, jak z tego się schodzi, kuca. Dobra. No blok robiłem! Ta gra jest, powiem wam, ciężka.
Dobra, ale ja tak widzę, że ja teraz nie mam za bardzo możliwości, bo tak. Tam na dole byliśmy chyba. Tutaj na górze to już kiepsko, chyba że ja jestem w złym miejscu jeszcze. Bo tych rycerzy wszystkich to będzie ciężko poskładać. Tak podejrzewam. Co to jest? Czaszka. No, come on. Pojedynczo. No ty będziesz do mnie strzelał, dziadu? Dobra, spadaj. Nie to! Guzik mi się pomylił. No i ten oczywiście mnie trafia, nie? O Boże. Ale ci z balistami, tam ta balista co wali, to powiem wam, że kiepsko to będzie. Dobra, ten spadł na dół. Przelecę się, bo na tym kucu to powiem wam, że mi niewygodnie się bije z kuca. Wiem, że to jest jakiś tam plusik, ale... Dobra, i co ja tutaj boczkiem, boczkiem? Ścizować? Myślicie? Ale tu gdzieś w tych krzaczorach był zawodnik, nie? O, już jest mi... Oho! Już mnie strzela. Wieśniak. Tam ich jest więcej. Ja muszę ich chyba na easy wziąć, co? Pojedynczo. Zapraszam. O kurde. O, oczywiście. Dobra. Nie, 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 nie. No biegnij, chłopie, bo cię rozjadą zaraz. Patrzcie, jeden spadł. Dobra, pojedynczo. Chodź. Parówka. Po dwóch tu jest. Ale kombo dostaję. No. Ja pierdykam. Dobra. Dobra. Kurde, ja już nie mam ekstusów.
Dobra. Jeszcze jakiś dziad? O, powiem wam, masakra. Dobra, tylko teraz pytanie ze 100 punktów. Czy mnie zaraz tutaj ta balista nie poskłada, bo podejrzewam, że ta balista jak mnie sieknie, to ino raz. No patrzcie, jeszcze tu jest zawodnik. Dobra, już tego na cichaczu chyba weźmiemy. No, nie mogę blokować. Kurde! Gdzie z daleka walą z kubańca. A, ja tu mogę kogoś przywołać, tak? Jak to się... Czekajcie, tu się jakoś... Co oni walą do mnie? Muzyczka się zmieniła? Nie chciałbym dostać, bo jestem już totalnie na hita, nie? Zobaczmy. Może jakaś pomoc od dobrej duszy. No, muszę iść z tarczą cały czas, bo wiecie, coś pacnie, to... To balista mnie, obawiam się. No widzicie, tam strzela dwóch jeszcze typów jest na pewno. Wysłanie znaku, dobra. No i cały czas do mnie będzie walił dziad jeden. Czyli tu będzie jakiś bosik, tylko że ja nie mam estusów, to podejrzewam, że zginę. Dobra, jakbyśmy próbowali tutaj boczkiem, boczkiem. Tam są te Batmany siedzą, to wiemy na pewno. Tutaj jest kicak jakiś. No to nie. Tu coś leci chyba, co? Nie, to też kicak, dobra. Tu te Batmany siedzą, nie? Dobra, to te Batmany zostawmy. Za bardzo się nie da przejść. No, widzicie, już przyjąłem uderzenie. Trzeba było, kurczę. Cały czas się zastanawiam, co z tymi znakami, jak to działa. No Boże, jeszcze mnie trafił. Nie wierzę. Gdzie ten dziad jest? Tutaj. To jeszcze dwóch jest, tak? No. I oni strzelają jeszcze. No nie mam szans. Powiem wam, nie mam szans. Jakbyśmy poszli boczkiem.
Boczkiem, boczkiem. Dobra. No nie chcę zginąć, wiecie. On mnie zaraz trafi pewnie ten dziad. Jak znam życie. Sowa. Ja, no zginę. Trafi mnie przez krzaka? Czy da mi spokój? Znaczy cały czas walą do mnie. Sowa poleciała, tutaj nic nie ma. No taki odcinek będzie chyba statyczny mocno, przepraszam, no ale... Boję się. Widzicie, ja nie mogę tego, no teraz jak mnie pacnie, to ginę, nie? Tutaj są. I tam ich jest dwóch. No dwóch nie poskładam z 0 HP. Trzech. O Boże. No to kiepsko będzie, widzę. Dobra, jak tutaj. No i właśnie. Na chwilę gardę puściłem. Dobra, na dzisiaj chyba zakończymy. Nic żeśmy nie pchnęli do przodu, tylko żeśmy zginęli parę razy. No co mam powiedzieć? No nie jestem za dobry, widać już w tą grę. <laughs> Także do następnego odcinka. Mam nadzieję, że trochę powalczymy w następnym.